Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak używać utworów referencyjnych. Intro. Wesprzyj mnie na patronite kropka p l. Dzień dobry moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym Self Made Tips. Jest wtorek, godzina osiemnasta, zaczynamy. Utwory referencyjne, moi drodzy, są to przede wszystkim takie utwory, do których chcielibyśmy dążyć, jeżeli chodzi o brzmienie. I stanowią one niejako dla nas punkt odniesienia w pracy nad danym utworem. Dzisiaj pokażę Wam, jak korzystać z tego typu rzeczy. Może to być track waszego kolegi, waszego ulubionego artysty. Ważne, żebyście dążyli do tego, aby wasz kawałek brzmiał w podobny sposób. I teraz, żeby, żeby sensownie móc korzystać z tracków referencyjnych, musimy mieć do tego narzędzia i wiedzę, jak te narzędzia wykorzystywać. I dzisiaj właśnie to Wam pokażę. W związku z tym, moi drodzy, ja sobie przygotowałem tutaj dwie ścieżki. To jest ten sam utwór, ale powiedzmy, że w jednym balans jest wykonany lepiej, w innym gorzej. No i będziemy chcieli spróbować odkryć to, czego nam brakuje w tej nieco gorszej wersji. Próbka numer jeden brzmi w ten sposób. Próbka numer dwa brzmi w ten sposób. Jakoś tak pełniej, jaśniej, po prostu załóżmy, że lepiej. I do tego chcielibyśmy dążyć z naszą pierwszą próbką. Tylko no powiedzmy, że nie mamy za dużo doświadczenia i nie wiemy, od czego zacząć, za co się zabrać i jak do tego podejść. Moi drodzy, to co ja bym polecił w takiej sytuacji, to narzędzie, które nazywa się span. Darmowa wtyczka, analizator widma, który pozwala na bardzo wiele ciekawych rzeczy. Jeden z tych trików dzisiaj wam pokażę. Wszystkie kanały na mikserze, które tutaj widzimy, są zlinkowane z, z kanałem master, co oznacza, że wpływają na ten kanał. Wtyczki, które są na tym kanale, mogą w pewien sposób oddziaływać na sygnał z każdego innego kanału na mikserze. Jeżeli jesteśmy na etapie masteringu, tudzież miksu naszego utworu, chcemy jeszcze coś tam poprawić, no to span jest narzędziem wręcz obowiązkowym. I teraz tak, dla przeprowadzenia dzisiejszego triku będę chciał wam pokazać, jak ustawić span w taki sposób, żebyśmy mieli podgląd na jedną i na drugą ścieżkę, tak żeby się na siebie nakładały i żebyśmy my mieli jasny ogląd na to, czego nam w danej ścieżce brakuje. W związku z tym wchodzimy sobie w ustawienia, następnie w processing i ustawiamy sobie wejścia na jeden oraz na dwa, co oznacza, że w zasadzie sygnał z pierwszego i z drugiego kanału będzie odczytywany przez span. I teraz tak, tutaj musimy sobie jeszcze poustawiać routing. W poprzednich wersjach było nieco prościej, tutaj wiem tylko, że jeżeli ustawimy sobie tutaj na wejściu trzy i cztery oraz na wyjściu trzy i cztery, to powinno to działać. I teraz, żeby nie grały nam dwie ścieżki naraz, klikamy sobie solo. W ten sposób uzyskaliśmy efekt, w którym Grupa stereo gra nam nieco gorszą wersję naszego utworu, natomiast grupa G dwa gra nam tę lepszą wersję. I jeżeli sobie wybierzemy na przykład grupę stereo jako ten główny zielony podgląd, możemy sobie wybrać też underlay, czyli powiedzmy, że warstwę dolną. W tym momencie wybieram sobie G dwa, czyli nasz utwór referencyjny i zobaczcie, co się dzieje. Widzimy dokładne obszary, w których te utwory się różnią między sobą. Możemy dodatkowo wybrać sobie tutaj typowo masteringowy podgląd, na którym widzimy obszary, w których te utwory się różnią. W tle mamy oczywiście ten właściwy utwór, do którego dążymy, a to zielone to jest to, co dzieje się z naszym utworem. W ten sposób możemy sobie łatwo zaobserwować, gdzie nam czegoś brakuje, co powinniśmy pod-, podbić, o co powinniśmy zadbać i co wymaga jeszcze naszej uwagi. Jeśli potrzebujecie nieco się zatrzymać, możecie wcisnąć przycisk Hold i w danym momencie wtyczka zatrzyma Wam obraz częstotliwości i będziecie mogli sobie to dokładnie wszystko przeanalizować i zdecydować, jakie zmiany jeszcze powinniście wprowadzić. Także z mojej strony na dziś to tyle, trzymajcie się ciepło i cześć!
Jeśli film Ci się podobał, pamiętaj, aby zostawić pod nim łapkę w górę, a jeśli masz pomysły na kolejne odcinki, zostaw je w sekcji komentarzy. Ponadto, jeżeli chcesz być na bieżąco z kanałem Self Made Beats, zasubskrybuj go i już dziś zacznij zgłębiać sekrety produkcji muzycznej.